Facemovie. Wasze emocje. Prezentuje.
I'm gonna shoot you right down. Bang, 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 bang. Knock you off of your feet. Oh.
Wczoraj powiedzieliście, że się jaracie dzisiaj, bo będziecie z bliskimi, znajomymi i z przyjaciółmi. I to jest ten moment, kiedy oni są wokół was i się za was modlą.
Take you home with me. I'm gonna shoot you right down.
Ja, Dominika, biorę Ciebie, Michale, za męża.
Ja, Michał, Biorę Ciebie, Dominiko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Boom, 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 boom. That I'm bad to the bone.
Facemovie.pl. Wasze emocje.